Jak mnie nie możesz dogonić, to znaczy, że tu jest różnica.
I tak.
Oj, jak zrobię prawko na 1/4, to się posrasz.
Krzywdzisz mnie już mniej, Sylo. Proszę zwolnij, bo chcę z tobą jechać.
Ziup.
Dobra, Vinewood Hills.
Jesteś koniem tego
Przecież widać, że
Vinewood
wyścigu.
biały jestem.
Hills.
Koń.
Ale koń. Fajny.
Fajne.
Fajny.
Nie no, Sylo zamiast fajny coś powiedział fajny koń po prostu.
<laughs>
<clears throat>
O nie, jaki kiepski start!
Yo, nie no, falstart. Serio?
A, dęciaki.
MotoGP, panowie, lecimy.
Ale ci są na jednym kole.
O!
O kurde.
Nie no, tak jak Hogaty uderzyłem.
Krucji.
Nawet odgapiłem od ciebie teraz Hogaty uderzenie w ścianę.
O kurde, ale odgapił.
Wszystko od ciebie odgapiłem.
Wszystko, nawet content.
Ale odgapił, jak on
Wszystko.
Jedziemy.
mógł? Jak on mógł, proszę państwa.
Ale się tam zderzyli delikatnie.
Ja się nie
W jaki
No,
zderzyłem.
sposób on to
stłuczka
Ja jechałem dobrze.
zrobił?
delikatna.
Ziup.
Delikatna spłuczka była z tyłu, proszę
Oj, tak, tak.
Dawaj go na koło!
państwa. To jest! To tam jakiś wysyła sygnał.
Co?
Co?
Jaki sygnał?
Jaki sygnał?
To jest.
Ja nic nie słyszę.
Ty.
Ja też nic nie słyszę.
No u mnie było na chwilę słychać, jakby ktoś, nie wiem, krótkofalówkę ustawił na zły sygnał, dosłownie.
Nie, nie.
Na sekundę.
To nie, to u ciebie
Ty, jestem na
Nie.
może.
podsłuchu. Sie, witam wszystkich, cześć.
<laughs> Tu wóz transmisyjny.
<clears throat> Ej, ale to bez kitu.
Witam służby
<laughs> Wi-Fi.
Witam wszystkich, witam służby sanitarne, mam nadzieję, że
specjalne.
Dobra.
wyczyścicie mi klopa.
<laughs>
Nie.
<laughs>
Shepard, gonimy go, bo on wyprzedza nas, patrz.
No tak, no bo jest...
<clears throat> Jak on wyprzedza?
Dlaczego ja mam wolniejszy motocykl? Co wy niestandardowe macie?
Nie.
Ja mam standardowy.
Nie.
Po prostu idziemy normalnie.
Jedziemy i się boostujemy tutaj cały czas.
Ja się nie boostuję z nikim akurat, nie?
My próbujemy, no nie, w ścianę uderzyłem.
Uderzcie. O, właśnie.
No nie, znowu w ścianę. No
Kurde, ja
Znowu
ja na
też.
we ścianę.
podsłuchu, panowie, już, także wiecie.
A czy Shepard go wyprzedził?
Tak.
Nie mówcie teraz o tych wszystkich rzeczach, o których macie nie mówić.
Ej, ale w prawdziwości takim motorkiem sobie tak dzidować fajnie by było.
No,
No.
O Boże!
<laughs> o, i w prawdziwości
O Boże!
Ale też na takiej
się wydupić. No tak.
O Boże!
prędkości.
Prawdziwości to ten.
I w prawdziwości się wydupić.
Nie.
No nie bardzo już tak fajnie.
Nie, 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 nie.
A jest szansa podczas...
O kurde, ale chłop to zrobił.
Dobra, ja palnąłem w drzewo akurat, nikt nie palnął, ja musiałem palnąć.
A ja palnąłem w...
Ja... O kurde, co tam?
On to chyba wygra.
Palnęłem kappa.
O Boże.
Pyk.
O
O, Mateo, papa.
Jak będziemy
Pyk.
krucyfiks.
się tak dalej obijać, sorry.
Mateo!
Krucyfrux.
Ale żeby tak? Ale żeby tak?
Ale żeby
Dziduj.
No się odbiłem.
tak? Panowie ze służb, to jakby co poproszę jednego kebabika na ostrym.
Ej, widzicie, kto jest z przodu?
Bo nie wiem co.
Ta, ostry, bo się będziesz płakał, że cię piecze 3 dni.
Adres znacie na ostrym, poproszę
Zracz.
Na
tutaj. Kiepsik.
Do domu.
ostrym osiedlu ostre.
Nie, jak ty łagodne bierzesz przeważnie, albo jakiś inny.
Tak. Ja biorę mieszany.
Nie, mieszany bierze.
No.
Ja biorę mieszany zawsze.
Jeden.
Dobra, to jesteś z dobrej szkoły kebabów.
Ty chyba pomyliłeś mnie z cenzorkiem.
No mieszane jest najlepszy,
Z dobrej szkoły kebabów jesteś.
<clears throat> Czy nie wiem.
nie? Bo to ani ostre, ani łagodne.
Nie no, mieszany jak nie znasz tego, jak
Mieszany jest
Kepsa.
sos.
najlepszy, dlatego że dostajesz w jednej cenie wszystkie sosy <laughs> z
<clears throat> No.
Jest koksem.
kebabiarni.
<laughs>
Także...
I mięso też dajesz mieszane, bo nie dają ci wyliczonego, bo nie wiedzą.
<laughs> Ale ja na przykład na ostrym lubię tego, bo mi dają czerwoną kapustę chyba na ostrym, a jak nie ma ostrego, to nie ma czerwonej kapusty, mam takie wrażenie.
Po ostrym kebabie najbardziej lubisz usiąść na kibel. <laughs>
<laughs> O, ostatnio po kebabach to Hogaty w ogóle na kibel lubi.
Po każdym.
<laughs>
No.
Nie, właśnie to nie jest. Jakby to był tylko kibel, no to prędzej w drugą stronę niż na kibel akurat, nie?
To w drugą stronę poszło. Ty, ale wiecie, że ja wtedy jadę ostatni raz kepsa?
<clears throat>
No bo Sylo nie wychodzisz z domu.
Gratuluję. No to prawda akurat, nie?
No. Muszę sobie zamówić.
A ty ile razy mówisz, że o, muszę dać tego pieniądze, <clears throat> niech tam zamówią kepsika. A nie ma tego.
No, z jeden.
Ile razy ty już mówiłeś?
Nie było kiedy.
Z 10 razy, chłopie.
No.
Nie było kiedy.
Za każdym razem ty tak mówisz. Ale ty tak za każdym razem mówisz, że o, dzisiaj no na kepsika niech tam zamówi Paulina akuratnie.
Jezu.
Ale ona też nie chciała, bo ostatnio
<laughs> Ale zniknąłeś.
Prosto w drzewo.
jest dużo takich gołąbków, takich innych jedzeń.
Ale zniknąłeś, Mateo.
Ale no, a zrobiłem sobie smaka na kebaba, muszę pomóc Paulinie podrzucić, ale to nie w tym tygodniu, bo ma drugą zmianę, więc w następnym tygodniu muszę jej ten pomysł podrzucić.
O. <clears throat> A możesz też sam pojechać?
Nie mogę sam pojechać.
To jest jeden.
<laughs>
O! Widzę cosplay!
Bo mnie przywiozą.
Ale mnie posrało.
Cosplay!
Ale mnie posrało.
Cosplay!
O, cosplay, cosplay. Cosplay, także...
O, ale żebym to...
Ale tutaj teraz zeskipowałem, myślałem, że punktu nie złapię aż przez to.
A właśnie zrobiłem to co Sylo i źle pojechałem.
Ja też zeskipowałem trochę.
I punktu nie złapałeś?
Kto się tam wydupił z laudą?
A ja. A co?
<laughs> A jajco akurat, nie?
A
Tak się składa.
Dobrze.
jajco, co się to interesuje? Ha?
A gówno mnie to interesuje.
No, co cię to? Nie interesuj się, bo kociej mordy dostaniesz, Sylwestrowicz.
Tak.
A ty już dostałeś, co
No, a ty dostałeś...
Także, widzisz.
najśmieszniejsze.
O Jezus,
I to
No i mogłem
Mateo.
małpiej.
dostać, no.
Kociej mordy do mordy dostałeś.
Tory, no! Łapki były lepkie i te sprawy.
Ziup.
<laughs>
Ręce myje, a nie się suszy.
No akurat nie, wiesz, no coś słodkiego mi się wylało na ręce, dlatego były lepkie oczywiście, żeby nie było.
2 tygodnie temu. <laughs>
Także...
Dobra, Hogaty.
A, coś się na ten, na lepkiego na
Słucham cyby.
Beznadziejne.
ręce.
Wolnij.
Ok.
Beznadziejne te motocykle.
10 km mniej ratuje życia.
Fajne, fajne.
Dobra, moje już uratowało, jak coś. Teraz ty poproszę, 10 mniej.
Z jeden. Dokładnie, dokładnie, Hogaty. Proszę tam tempomat, tempomat proszę.
Ja jadę cały czas 10 mniej.
No ja to nawet 20 jadę mniej.
Ten pas tempomat ci mogę zrobić.
O
Tempomat
Jezu.
Jedyny tempomat, który pamiętam.
był.
Jadę, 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 jadę.
Także pamiętam, było i nocne jazdy BTS-ie i słuchanie pastem pomad, jak jeszcze
Ale że ostatni będę znowu.
Tak.
można było na legalu.
Nie, Pietrek, ja cisnę ile fabryka daje, cię dogonić nie mogę.
No, widać różnicę w umiejętnościach jazdy na motocyklu, Sylwester.
Proszę, dowiedz się,
Nie, no brak twoich
A
czemu jestem
umiejętności
dobra, bo
tutaj
jazdy aktualnie.
no, oszukuję.
Nie, no jak mnie nie możesz dogonić, to znaczy, że tu jest różnica.
trzeci. Tak.
Oj, jak zrobię prawko na 1/4, to się posrasz.
Krzywdzisz mnie już mniej, Sylo. Proszę zwolnij, bo chcę z tobą jechać.
Ziup. Nie da się tego.
Czemu jestem trzeci?
Ja nie chcę być z kolei
Aż ciszę se
I...
czwarty.
słuchawki. Bo drzesz tą mordę.
Sylo.
No nie uwielbiam Syla, który wypada z każdej skali
Zamknij proszę dupę.
Tak, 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 tak.
po prostu w tym momencie.
Też z każdej wypadłeś, jaka jest możliwa.
Dawaj, Sylo, proszę mi czwarta gęsto, znaczy się autotuna włączyć.
No ja chcę misia.
No dawaj, Sylo.
No.
Nie, bo pod innym bindem to i później muszę kombinować.
O ja, nudny Resident Sleeper jesteś.
A, nie chce mi się tak, nudny jesteś już.
Dobra, walka o ostatnie miejsce.
No.
Nudny już jesteś, Sylo, tak mówiąc w ten sposób, no bez kitu, bez skali.
A, dasz stopnie wyżej od ciebie, jestem co najmniej 5% IQ.
Nuda, nuda. Nuda, Sylwester.
Super, Mateo.
Nudę face do ciebie, nie?
Wolę się nudzić niż idiotę z siebie robić, jest?
Ale oszukujesz teraz.
<laughs> Powiedział
No i...
O,
Sylwester, tak.
A.
akurat to Sylo odpowiedzie dokładnie +1, to tak jakby nie wiem.
<laughs> O.
Dobra, no i sobie będę ostatni.
Ja nie muszę robić, bo jestem po prostu, także...
No to będziesz ostatni, no co?
No ja
Dobra,
Ziop, dobra, i do mety.
trzeci, bo ja sobie wypadłem, a byłem
dziękuję.
Ale spokojny ten wyścig był, taki bez dymów, no.
blisko, a byłem blisko, a byłem blisko, a byłem blisko Hogatego, byłem blisko Hogatego.
Nara.
A ty byłeś drugi?
No byłem za tobą, tylko tam się wywaliłem na początku, no i potem już nie mogłem nadgonić.
No.
Merry Christmas!
Merry Christmas! Ale fajnie.
Witamy na święta 2024.
20, to 10 miesięcy jeszcze.
Jak tam śniegu was pada? Bo u nas to już od
U mnie dalej
No u mnie nawet nie ma
2 lat nie pada.
pada.
śniegu. Chociaż dzisiaj roztopy już są.
No, wchodzą roztopy.
Całą noc nie mogłem spać przez to, mi co chwila spadało z dachu i było tylko...
Ty, co jest DonMateo? Co wy macie jakieś takie dziwne?
Słucham?
Hogaty z DonMateo macie dziwny kolor.
To ja.
Ja mam takie fajne malowanie.
Ale głośne te samochody
Sorry.
Jak McLaren.
są.
Sorry, Sylo, to ja.
Nie. A, bo ty jesteś fanatykiem tych.
No!
Sorry.
Jezusku!
Na początku Shepard mnie rozwalił,
Nie, tylko nie w dupę, tylko nie w dupę,
Jezusku, nie widzę, nie widzę
teraz Hogaty.
tylko nie w dupę.
nic. Jak ja?
Jak to mnie rozdupił?
To ja byłem, sorry Sylo.
A.
Jezu, całego mnie rozwaliliście tutaj.
To jest. <laughs> Jeszcze na mnie.
Dostałem w dopę. Nie, Hogaty, nie, bo ty mi zajechałeś.
To mogły się nie odzywać.
Nie, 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 bo ty mi zajechałeś, Hogaty, wiesz, o co mi chodziło.
Ej, to mogłeś ty mnie palnąć.
Ale no nie, jasne, no ja rozumiem, tylko o Syla chodziło, że ja Syla nie dotknąłem nawet.
A, okej.
A głośno ta formuła jest.
Ja z tobą jechałem.
Nie wiem, ja mam ściszone już dźwięki w grze.
Dobra, jadę, jadę.
Jezus, miałem taki teraz przy tym mindfuck taki, jak to tutaj zjechać?
Ziu.
<laughs>
<laughs> No ej,
Ja lecę cały
Też tak dziwnie
Don Mateo,
czas, góra.
było, nie?
fanatyk formułek, tak?
Słucham. Ta fanatyk.
Jak to chyba Schumacher jest.
O, właśnie, Schumacher to wczoraj na środkowaniu.
<laughs> I jak tam, czym jedziemy w takim razie?
O kurde.
<laughs> Teraz on spada.
Jak to ocenić? Na moje to wygląda jak bolid F1. O kurde, spadłem.
Ja pierd...
Mi to wygląda jak formuła.
No dobra, bolid F1 i co dalej?
Ja bym powiedział, że to są takie lata 2012 do
Co tu było?
Co tu Hogaty robił?
14.
Nie wiem, tam był jakiś dzynks na tym.
No, drugi raz żeście mnie rozdupili tej sytuacji.
No tak, no specjalnie myśmy cię rozwalili, tak było.
Specjalnie żeś mnie rozwalił, co?
Tak było.
Oszuście
Ale mnie w
O!
ty.
ogóle nic rozwaliło jakby.
No, tak było teraz.
Tak było teraz!
Tam nic nie było?
No, tak, tak było.
Tam nic nie
I Syla
Jak ja bym cię tak
było
mi znowu
palnął, to byś
i se
przyciszyło.
tak mordę
spadłem.
Nie.
darł tutaj, że... Co było? Ściana zablokowana jest, co? Trzeba trafić w dziurę.
No jest tam fragment, nie?
Jaki dżins?
Jeden chyba.
No dobra, i DonMateo, no, i
Dęciaku ty.
No mi to
co to jest? W końcu.
Zaraz zmienił temat szybko.
przypomina bolidy, w sensie konstrukcja wygląda mi na bolidy z lat 2012-14.
Tak.
O.
Coś takiego.
Czyli mówisz formuła pierwsza, okej, dobra.
To Kubica jeszcze jeździł.
Formuła pierwsza, tak,
To Kubica jeszcze tak jeździł.
Rozumiemy.
dokładnie, rajdy Formuły pierwszej.
Ale koksa.
Formuła pierwsza, nie no, F1, formuła pierwsza, skrót, przecież wiadomo.
Ło!
Jaki to fajny wyścig jest, ja pierdykam.
No fajny jest, tylko...
Jociek! Nie, no!
Rozdupiacie mi cały czas.
Ten samochód mi się nie trzymał, no, ten pojazd.
A mi się trzymał.
Mój nie skręcał, bo mój cały rozbity był już.
<laughs>
Trzeba było sobie rozbijać dęciaku.
A trzeba było tam się zatrzymać tylniejsza? Tempa dura? Hogatowska jeszcze? No.
Łatwiutko tam z dęciakiem, czat.
Dobra, wetam. Utkaj łeb.
Łatwo, czatens. Nie no, ja się...
Jadę.
Jedziemy.
Nie mogę.
Nie skręciłem za szybko, no.
<laughs> Tak samo.
Tutaj.
Bo to auto tam jedzie normalnie, czy nie bardzo? Jak się zjeżdża.
Jedzie.
Normalnie.
Dobra. Dwa okrążenia tutaj mamy. A czuję, że się na pierwszym pożegnamy.
Wy już macie drugie okrążenie?
Nie wiem, no ja jestem pierwszy.
Nie. Ja drugi. Jestem na 16.
A to macie coś trudnego?
Ja jestem na 21.
Czego jeszcze nie zrobiliście?
I co jest grane?
Nie, nie.
Nie.
Dalej spadłem.
Ty, Sylwestrowicz, ja tu zwolniłem.
Ja nie.
<laughs> Pełne W! Pełne W i do przodu!
Bo i do przodu.
I dzięki temu przejechałem od razu, jak zwolniłem.
Dobra.
Też myślałem, że na pełnej, ale
To i na Sheparda jechali.
jak widać, to nasze Sheparda nie powiedzą tam z przodu, jak przejechać.
Nie, nie, nie. Ale nie, no ja jechałem na pełnym W, cały, ja nie puściłem W jeszcze w ogóle.
Co? No na pełnym. Cały czas. W ogóle nie ujmuję gazu.
Rozumiem, rozumiem.
O, fo.
Nie ujmujesz gazu.
Co jest grane, gdzie się tu nic
Spadłem.
No dokładnie.
nie widzi?
Rozumiem.
Spadłem.
Powstań.
Ujmuj jeszcze, nie puszczasz.
Po monsterek.
Chłopcu, trudne słowa mówi. Dobra, pyk.
Potworek? Ale że tak mówić, Jezus, zangielszczać cały czas.
13 na 26.
O Jezu, jaki zjazd w dół.
26 na 26 i okrążenie numer 1 zaliczane za 3,
19.
Jezu, wy już okrążenie
2, 1 i
No, oni są daleko, oni są daleko.
zrobiliście?
No ja jestem na końcówce.
Shepard przede
Oło!
pyk.
wszystkim.
A że wy innym wyścigu już jesteście?
Shepard, no. On uciekł.
O. Shepard uciekł nam wszystkim.
No pamiętaj, gdzie trzymasz paluchy teraz.
Ja jestem chyba za lekki teraz, będzie mnie odrywało.
To?
Pamiętaj, Shepard, gdzie palce trzymasz, żebyś za chwilę nie musiał, wiesz, kabli podpinać.
Wiem. Wiem, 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 wiem.
Ciekawe.
No kable.
Dobra.
Dobra, czwarte miejsce mam przez Hogatego, no.
<laughs> Tak, no.
Tego masz czwarte miejsce, byku.
Przeze mnie ma, sorry widzowie.
Sorry, widzowie.
Przeze mnie ma ten youtuber jak coś.
No przejechałbym za pierwszym razem, ale mnie rozwaliłeś.
Tak właśnie by było.
Nie puszczam W, jeszcze ani razu nie puściłem tutaj W chyba.
Za pierwszym razem by przejechał ten youtuber.
Ja tak samo.
Ja puszczam to dosyć często.
Toks. Ja
Ty, jaki fajny zjazd jest tutaj do dołu. A się rozdupię zaraz na tym.
puszczam, ale bąka co najwyżej. W takim momencie.
<laughs>
Ha.
Ale stinky cheese, Piotruś, teraz jesteś.
Bonczur.
Ale nie teraz. Powiedziałem w takim momencie tylko.
A, dobra. Ziup.
Także...
4.
Okrążenie drugie.
Ej, no znowu jakaś niewidzialna tekstura mnie zatrzymała. No co jest?
A nie, bo ty przednim skrzydłem może gdzieś wadzisz, jak są jakieś
Dobrze, że cię zatrzymuję, że cię wyprzedzę w końcu.
No tak, no w niewidzialną teksturę jakąś.
te...
Jadę, jadę, jadę prosto i nagle dup.
No mam nadzieję, że ze trzy razy ci jeszcze tak trafię.
Zatrzymuje mnie przednie skrzydło.
Dobra, zrobione to.
Oj, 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 chyba niewidzialna tekstura jakaś tu była na przejeździe.
Ziu. No.
Oj, oj, niewidzialna tekstura chyba
Ale mnie teraz wydupiło.
Ojojoj.
jakaś.
No, jakaś była.
Ojojoj. Co się tam wydarzyło?
Cyk.
Dobra, do rury wjeżdżam teraz. Jezu,
Dawaj, chodź
No nie, ja
Shepard już
tu się
już go nie wyprzedzę.
minutę przede mną.
podboostować trochę. Tak, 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 tak. +1.
To jest grana.
Shepard jest w ciul czasu przed nami. W ciul.
Bardzo daleko.
Ciul.
No i bolidy są równe przede wszystkim.
Fajny ciul tej.
To jest brudne?
To jest minus, równe.
Jakie równo?
Co znaczy?
Bo bolidy są równe, równe osiągi mają. <laughs>
A, bo każdy inny powinien być. Przecież wiadomo, no kto więcej na koncie w GTA, to powinien mieć lepszy bolid, wiadomo.
Tak, dokładnie.
A, no tak.
Nie, no nie.
No tak.
Tak powinno być.
Upijaj, upijaj.
Bo niektórzy by tak szybko jeździli, żeby się licznik przekręcał w tej grze.
Zapomnijmy ten, przypomnijmy sobie Stinky Cheese F1.
Tak.
<laughs>
O tak, tak, Sylo.
A już spadłem za Hogatego, ale super.
Milionerzy z GTA.
Oj, tak, tak, Sylo.
O?
Pyk.
Raz wypadłem i spadłem za ciebie. <laughs>
Jak?
Jak?
No na tej spiralce, no. Nie wiem jak, no.
A! Ej, bez
Srak.
Jakbym wiedział, to bym nie wypadł, nie?
kitu! <laughs> Ej, wypadł se chłop, ale głupi.
<laughs> Tak.
Dobra, we tam.
Czekaj, bo też naprawię.
<laughs>
Kamera jak mi się
Nie obrażaj,
Nie no, ty mnie
zbugowała teraz dziwnie.
nie?
dogonisz. Shepard, mógłbyś się wydupić na czymś, nie?
Panie Ferdku. Nie. Na razie.
Nie no, jedzie znawca F1, formuły pierwszej za mną, no.
No mógłbyś się rozwalić, Shepard.
Nie ma opcji, czat.
No i co z tego?
Nie ma opcji, czat.
A że ty się nie rozwalasz w ogóle?
On jest oszukanym zawodnikiem.
Jestem... Dupa tam. Ja się
On oszukuje.
Dupa.
interesuję, a nie, że się znam.
Nie masz żadnych
Tak, tak, tak.
A
szans.
I umiem jeździć. Nie jestem Kubicą.
jeździłeś kiedyś, a siedziałeś kiedyś w bolidzie?
No, w bolidzie chyba...
Ja siedziałem kiedyś.
Chyba w jakiejś galerii takie małe są.
Ja siedziałem w bolidzie BMW.
<laughs> Jak są te takie te samochodziki na pitos, nie?
Ja nie chciałem uderzyć.
W galeriach czy...
Ta, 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 o tym mówię, ta, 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 o tym mówię.
Moim bolidem moim to nawet Shepard jeździł trochę.
Nie chciałem uderzyć, wypadłem.
Ja troszkę jeździłem.
O, wypadł se chłop.
No.
Sylo, dajesz go!
Co?
I
Dajesz
No jadę, no co?
ostatni.
znawcę F1.
Haha, ale proste dęciaki, jakie tu kończę w tym momencie.
Trzecie miejsce. Ale z niego formularz.
Nie wydupiłem się
<laughs>
Dobra, weź tam.
nigdzie. Dziękuję.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.